Cześć, z tej strony Kushi, witam was w kolejnym odcinku z Poksów i w tym filmie Pokémon, którego nie docenia dobre 90% graczy. Co więcej, tego Pokémona już nawet nie da się zdobyć, więc istnieje spora szansa, że go nie masz. Nie wiem, kiedy będzie dało się go zdobyć ponownie, a ci, którzy go zdobyli, zdobyli go tylko jedną sztukę. Wbrew pozorom warto tego Poka wzmocnić i używać. Zarude był dostępny w 2021 roku z okazji premiery filmu, w którym grał główną rolę, można powiedzieć. I jeśli wejdziemy w artykuł dotyczący najlepszych poków z każdego typu, zobaczymy, że w typie trawiastym na pierwszym miejscu będzie oczywiście Mega Venusaur, no bo Mega zawsze wygra z nie Mega, ale zaraz za nim jest nie kto inny jak Zarude. Nie Shadow, nie Mega, bo żadnej z tych form nie ma dostępnych dla tego poka, więc nie kosztuje aż tyle dustu do wzmocnienia go, co Pokémon, który ma formę Shadow, oraz można mieć więcej niż jednego Pokémona nie Mega. Tak zawsze wchodząc w rajda Mega Pokiem musimy sobie zdawać sprawę, że mamy tylko jednego Mega Poka, no i na drugim, trzecim miejscu w teamie też trzeba coś ustawić. Także Zarude z Vine Whipem i Power Whipem zajmuje tutaj zaszczytne pierwsze miejsce wśród nie Mega. Także zmieńmy mu ten drugi atak na Power Whipa. I teraz pozostaje oczywiście kwestia IV. Czy mamy dobre, czy nie mamy dobrych? O tym za chwilę więcej. Przed nami dzisiaj ciekawa przygoda. Także pora przedstawić partnera naszego odcinka, KubuśWaterrr. I KubuśWaterrr, słuchajcie, ma trzy nowe smaki, które symbolizują trzy fajne zajawki w życiu. Pewne pasje, które napędzają nas i dają nam pozytywną energię. Jest to muzyka, gaming i sport. Ja oczywiście wybrałem Kubusia Mango Karambola, czyli tego, który reprezentuje gaming. Ja osobiście uważam, że gaming może być wielką pasją, można go połączyć z czymś pożytecznym, z czymś zdrowym dla nas, dla naszego ciała i ducha, tak jak staram się to robić ja na filmach. I oczywiście wszyscy gracze gier mobilnych, którzy wychodzą z domu, ruszają się i przeżywają niesamowite przygody. Warto wiedzieć o tych orzeźwiających napojach to, że są bez dodatku cukru. Oprócz tego teraz, kupując jeden dowolny produkt Kubuś, zachowując dowód zakupu, możesz zarejestrować kupon na stronie, link oczywiście w opisie i do wygrania mamy nagrody dzienne, tygodniowe i gamingowe. Takie jak słuchawki JBL, bony do Media Expert Empika i 4F, bluzy, czapki, opaski sportowe, te epickie skarpetki, które dzisiaj ubrałem, konsole Nintendo, czy nawet Ledony z Twoim imieniem. Ledony to jest taka alternatywa dla neonu, która jest bardziej ekologiczna. Także koniecznie obczaj w opisie link do promocji KubuśWaterrr. A tymczasem zobaczmy sobie IV-ki na tym moim Zarudzie. Jak widzicie, jest to 11, 11 i 13. No chciałbym, żeby były wyższe te IV-ki, <laughs> chciałbym, żeby dało się jakoś podnieść sobie IV-ki na Pokemonach mitycznych, którego niestety możemy otrzymać tylko jedną sztukę zazwyczaj. Wiadomo, że to po upływie czasu może się troszkę zmienić, tak jak było to w przypadku na przykład Celebi czy Mew. Po jakimś czasie otrzymaliśmy szansę na drugiego, który tym razem był na przykład Shiny. Natomiast jeśli chodzi o wzmacnianie poków, dla mnie najważniejsza jest użyteczność, czyli czy rzeczywiście dany pok znajduje się wśród najlepszych, najbardziej użytecznych poków z danego typu. I wiadomo, że zawsze Na pierwszym miejscu rekomenduję Wam wzmacniać sobie mega, robić sobie te mega levele, żeby potem taniej, łatwiej używać za mniej mega energii mega poków. Natomiast Shadow ja Wam rekomenduję, jeśli jesteście zaawansowanymi graczami, dużo walczycie z zespołem R, macie taki z dobrym IV i przede wszystkim nie szkoda Wam Stardustu. Ja jestem wielkim <laughs> chomikiem Stardustu, bardzo lubię oszczędzać Stardust, dlatego najczęściej unikam Shadow Pokemonów, może nawet bardziej niż powinienem, a w tym przypadku bardzo chętnie sobie wzmocnię tego mojego Zaruda na 40 poziom, potrzebuję 268 Candy. Już Wam tłumaczę dlaczego. Po pierwsze, mam za dużo Rare Candy. <laughs> Nie wiem, co z nimi zrobić. Mam 1140 Rare Candy, a Rare Candy XL tylko 47. W pewnym momencie każdy trener, który dużo rajduje, a przynajmniej tak w miarę sporo rajduje, dochodzi do takiego momentu, że mam za dużo Rare Candy, co z nimi zrobić? Muszę wzmocnić sobie jakieś poki na level 40, najlepiej takie, które będę używał i na które nie pójdzie nie wiadomo jaka ilość dusta. Także w tym przypadku myślę, że władowanie w tego Zaruda nie będzie złym pomysłem, bo to jest taki pok, do którego w inny sposób no nie zdobędę tych candy. Co, ustawię go sobie na buddy, będę z nim chodził? No właśnie nie bardzo. Tam było 260 około bodajże potrzebne do wzmocnienia go. Ile to tam wynosiło dokładnie? 268, to jeszcze 8. I jak widzicie, no troszkę mi ubyło tych Rare Candy. W tym momencie mam już ich tylko 888, to i tak jest dużo. I tak muszę wymyślić w najbliższych odcinkach kolejne poki, na które warto to zużyć, bo od kiedy wprowadzili w giftach jeszcze Rare Candy i od kiedy zacząłem troszkę więcej rajdować ostatnio, to już nie same candy najczęściej są problemem, a bardziej XL Candy, nie? Także w tym momencie mamy tego Dusta i możemy sobie wzmocnić naszego Zarude na poziom 40. Powyżej tego nie będę tego robił, bo po prostu wiem, że szkoda mi tych XL Candy. Złapałeś rybę, byku? O, gratki!
Dzięki.
Uuu!
Ale duży lin.
To jest lin?
Tak, to jest pierwszy mój lin w życiu i to ogromny.
Ho, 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 ho! Brawo! Od dawna łowisz ryby?
No, od ponad roku. Się wkręciłem przez kolegę i...
Nieźle.
O Jezu, ale liny.
Chcesz być na filmie na YouTubie, czy nie?
No mogę.
To gratki jeszcze raz. Lubię patrzeć, jak ktoś inny też ma swoją pasję i ją sobie po prostu realizuje, nie? Dobra, zróbmy sobie tego poczka na poziom 40. Zarude, wielka, czarna małpa. Zaraz go sobie przetestujemy w jakichś walkach może z zespołem R albo czymś takim. 3700 CP. Są poki, które mają więcej, ale i tak jest to najlepszy pok. Nie mega, z typu trawiastego. Przetestujmy go sobie. Idźmy zmierzyć się z zespołem R. Do gyma wstawmy sobie może Salamensa. Zawsze warto karmić poki. To nie tylko Stardust i potencjalne candy, ale również jest taka odznaka za karmienie. Spotkałem tutaj na Pokestopie akurat zespół R z wodnym pokiem. Przypominam, że jak mają napis These waters are treacherous, to znaczy, że będą mieli wodne poki. Tutaj w tym przypadku Mudkip. O, świetnie się składa, bo on jest wrażliwy przecież na typ trawiasty. No i lecimy. Dobra, pięknie schodzi Mudkip. Zarude nawet sobie radzi. Całkiem ciekawie jest go zobaczyć, bo w sumie to jest pok, którego zbyt często nie uświadczymy. Ani go nie zobaczymy na rajdach, ani też nieczęsto ludzie go używają. O, ale pięknie weszło. I Feraligatr tutaj na koniec. Ciekawe, ciekawe.
No i oczywiście też w gymie też go nie uświadczymy, no bo nie można wstawiać ich do gymu, więc chociaż tutaj w walce z zespołem R go sobie poużywam. No i oczywiście jak będzie typ trawiasty dobrą kontrą na rajdy, to wtedy jak najbardziej będzie w topce moich poczków trawiastych, bo do tej pory raczej używałem na przykład jakichś alolańskich egzekutorów, tylko nie Shadow, bo tutaj szkoda mi było dustu na ich wzmacnianie. Mieć jednego takiego dobrego Zaruda na 40 levelu. Dobra opcja. Łatwo sobie poradził, sam sobie poradził z wszystkimi trzema poczkami. Dobra robota, Zarud. Oczywiście, chciałbym mieć takiego z lepszym IV, no obiektywnie jest to niemożliwe, tak? A lepiej mieć dobrego poka z w miarę dobrym IV niż słabego poka z bardzo dobrym IV. Zawsze tak to działa, więc tutaj powtarzam jeszcze raz, żebyście uważali z kopiowaniem mnie. Jeśli macie bardzo dużo Rare Candy, tak jak ja, na coś musicie wydać, okej. Powiem wam, że w tym miejscu nie byłem na poksach od bardzo dawna. Chyba od paru lat i nawet nie pamiętam, żeby ta fabryka była zbudowana, jak tu ostatnio byłem. Spory kompleks. Ciekawe. Dostałem zapro na gorącego, smażonego kurczaka, ale no tutaj nasz Zarud nie wejdzie do tej walki, bo to byłoby takie trochę kamikadze, nie? Elegancko, pięknie, tradycyjnie, jak już od wielu lat przecież rajdujemy na Moltresa, to wiemy, że kamienny typ super efektywny i na ogień, i na latający. Także we trzech tutaj sobie ściśniemy go na spokojnie, bez najmniejszego problemu. I praktycznie w tym momencie zbity. Powiem wam, że czasem ciekawe jest mieć raz na jakiś czas taki etap w grze, gdzie przez jakiś krótszy czas nie ma żadnego konkretnego eventu. Można wtedy trochę się skupić na spawnach, które są sezonowe, bo przecież co 3 miesiące zmienia się sezon, zmieniają się spawny. Najczęstsze w Pokémon Go. Można trochę porajdować Poka, który może nie jest najważniejszy, więc można na spokojnie do tego podejść. Wiadomo, że Moltres jest dobrym DPS-em ognistym, ale rajdowanie jego nie jest aż tak mega ważne, jak na przykład w przypadku, no dajmy na to Mewtwo, tak? <laughs> Tutaj nie trzeba jakoś hardkorowo tego robić. Można, jeśli ktoś chce sobie zrobić jakiegoś na 50 level, wiadomo, że można, ale myślę, że teraz jest taki czas bardziej relaksu i zebrania sił przed kolejnymi mega ciekawymi eventami. Oczywiście pamiętajmy, że event też w Seattle to nie jest tylko dla tych ludzi, którzy są w Seattle, ale gracze z całego świata też w tym czasie będą mieli jakieś swoje collection challenge, jakieś swoje zadania do wykonania i będą im się spawnowały poki te same co graczom w Seattle, tylko bez zwiększonej szansy na shiny, no i nie w takiej dobrej ilości, przynajmniej nie te rzadsze spośród tych poczków. Więc nie można powiedzieć, że teraz jesteśmy przez cały ten okres zupełnie bez eventu, ale rzeczywiście przez długi czas jesteśmy aktualnie bez eventu. Siedzi 3 XL-ki, zobaczmy sobie IV. 15 ataku, ale oczywiście to pójdzie pewnie na trade'a, a potem dopiero na transfer. Także moi drodzy, przypominam wam o akcji Kubusia, w której można zdobyć świetne nagrody, możliwość zdobycia Nintendo Switcha. Myślę, że to jest coś na przykład dla was, co bardzo was zainteresuje, ze względu chociażby na Pokémony, ale oczywiście inne nagrody też są świetne, także bierzcie udział w akcji i wygrywajcie. Pierwszy link w opisie. Pamiętajcie też o łapce, subskrypcji kanału. Widzimy się niedługo w kolejnych filmach. Trzymajcie się. Na razie, cześć.